Wiesz co, brakowało pewnie ten, transmisyjna jakieś zmienia. A to już dawno nie było, żeby prądu nie było w ogóle. No.
Ja nie wiem, jak się.
Dobra, dobra.
dwudziesta minuta spotkania i Igloopol Dębica już prowadzi jeden do zera z Głogowią, a strzelcem bramki da Santos Oliveira Marcos Antonio, zawodnik oznaczony numer
Oho. Chociaż nie no, wiesz co, tam nawet wrzucił teraz na dół. Faulował to. Tego faulował.
czterdziesta ósma minuta spotkania. Drużyna osiemdziesiąta piąta minuta spotkania.
Jedziemy. Dzisiaj tak nietypowo konferencja prasowa nie, będzie, o, nie odbędzie się u nas tam w sali konferencyjnej, gdyż warunki pogodowe, burza, olbrzymia burza przeszła nad Dębicą. Zrobimy to na zewnątrz, bo każdy pewnie z kibiców chciałby usłyszeć parę słów komentarza od naszych trenerów. Kamil Kawa, trener Głogovii.
Dzień dobry, witam. Yy, o meczu, tak? Na pewno wynik trzy jeden. Jestem bardzo zadowolony z chłopaków. Chciałem im serdecznie podziękować za ten mecz, bo zostawili dzisiaj kupę zdrowia. Tym bardziej, że jeszcze przegrywaliśmy jeden zero, a wygraliśmy ten mecz trzy jeden.
W sumie można go podzielić znowu tak jakby na dwie połowy. W pierwszej połowie gdzieś tam można powiedzieć, że byliśmy troszkę tłem dla, dla drużyny Iglopolu. Po naszym błędzie straciliśmy bramkę na jeden zero. Później tak naprawdę w czterdziestej minucie dopiero, minucie dopiero zaczęliśmy, zaczęliśmy grać po tej, po jednej akcji, którą zrobiliśmy w bocznej strefie, tak jak sobie to przed meczem ustalaliśmy, padła bramka na jeden jeden, zeszliśmy do szatni, powiedzieliśmy sobie parę, parę słów, jak chcemy grać w drugiej połowie, jak to ma wyglądać. Na pewno naszym atutem są rzuty rożne, czy tam stałe fragmenty gry, no i od razu po zmianie strony odpowiedzieliśmy tym i wygrywaliśmy dwa jeden. Mecz zakończył się trzy jeden, a tak naprawdę mogliśmy ten mecz skończyć wcześniej, bo była masa sytuacji. I z drugiej połowy jestem bardzo zadowolony. Wykonaliśmy plan w stu procentach. To, co powiedzieliśmy sobie w szatni, to realizowaliśmy na boisku i dlatego tu mówię wielkie, wielkie słowa uznania dla, dla zawodników. Myślę, że zasłużenie wygraliśmy. Tak mi się wydaje.
Dziękuję bardzo, panie trenerze, gratuluję jeszcze raz. A teraz kilka słów komentarza nasz trener Łukasz Sabaj.
Myślę, że przegrywamy dzisiaj mecz, którego, którego nie do końca musieliśmy przegrać. Przy stanie jeden do zera mieliśmy sytuację, gdzie tam mogliśmy, mogliśmy tą drugą bramkę strzelić, nie trafiamy, przeciwnik trafia na jeden jeden, dostaje wiatru w żagle i druga połowa no rewelacyjnie się dla niego rozpoczyna. Nie dość, że tracimy bramkę szybko, to, to, to napędzają się kontrami, bardzo prostymi środkami, przedostawali się bardzo często pod nasze pole karne, stąd też no myślę, że olbrzymi niedosyt u nas, bo, bo mając to jeden zero, chyba gdzieś w podświadomości niektórych naszych chłopaków pojawiło się lekkie rozluźnienie i, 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 i no szkoda, no przede wszystkim szkoda tego, że, że nie udało nam się podtrzymać tej dobrej pasy, natomiast w środę jest kolejny mecz, więc jest to idealne miejsce do, do, do zrehabilitowania się za dzisiejszy pojedynek. Dziękuję.